Witajcie kochani, z tej strony Marzena z bloga M Fashion My Obsession. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na mój pierwszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i podejdziecie do niego z dystansem, ponieważ pierwszy raz robię coś takiego. Także zapraszam. Ostatnio podjęłam współpracę z firmą best hair buy kropka com, em, na k-, y, która oferuje sprzedaż, y, doczepianych pasemek do włosów w różnych odcieniach i o różnej długości. Em, ja osobiście otrzymałam paczkę z pasemkami w kolorze jasnego blondu, y, które idealnie komponują się z naturalnymi włosami, y, i które świetnie wyglądają na każdą okazję, na co dzień czy też na jakąś imprezę. Y, ja tutaj mam jedno pasemko, które pokażę. Ym, jest to pasemko długości osiemnastu centymetrów w kolorze jasnego blondu, tak jak już wcześniej powiedziałam. Y, takie pasemka są doczepiane na takie grzebyczki, które wystarczy wsunąć w natapirowane i, y, nasprejowane włosy. Y, trzymają się stosunkowo dobrze. Y, czas ich, y, zakładania nie jest długi, także, mm, przed jakąś okazją na pewno zdążycie takie założyć. Y, ja osobiście także je mam teraz na sobie. Y, zostały założone przez moją panią fotograf, y, która mi właśnie pomogła. Y, widać je tutaj. Y, wyglądają podobnie do moich włosów. Y, mają podobny odcień, także, y, nie ma problemu z jakimś nienaturalnym efektem. Ym, te włosy są jaśniejsze troszeczkę od moich, ale to dlatego, że, mm, żeby wyglądały oryginalnie. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Y, zapraszam Was do zakupu takich samych pasemek na stronie best hair buy kropka com. Ym, do posta, w którym dodam ten filmik, załączę także parę linków, w które będziecie mogli wchodzić, y, by bezpośrednio kupić te produkty. Ym, także serdecznie polecam i zapraszam na mojego bloga. Cześć!